Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Chyba zaczyna znowu padać. <laughs> Dzisiaj to chyba będzie padać non stop. Przyjechałem sobie tutaj na kureczki, ale tak nie za bardzo widzę, powiem Wam. Chociaż tutaj jest, mam wiadereczko tym razem. Ja mówię, jak wezmę wiadro, to nic nie nazbieram. Ale tu jest jakaś kureczka. O, jaka dorodna, ładna. Patrzcie, jaka ładna. Piękna. Super. To jeszcze cztery i wystarczą do jajuszka. To zerwiemy. O. Ta też może być. Ale ta jest ładniutka. Gruba taka. To za małe. To za małe. <laughs> Znajdę tu coś jeszcze. Tu powinno być dużo, dużo więcej. Ja nie wiem, dlaczego to tak się dzieje w tym roku, że tu nie ma tych kureczek pięknych. No nic, poszukamy. Patrzcie, tu powinno być tego masa. A tu jakoś słabiutko. Tu są. O, tu jest taka ładna. Proszę. Tą dużą weźmiemy. O, a dużą, no, taka średnia. Ale jest ok. Te dwie zostawimy. Ale tu powinno być tego. No chyba, że ktoś po prostu sobie pozbierał, ale nie wiem, czy w ogóle tu były. Trudno powiedzieć. Tam co jest? Jest tu coś, czy mi się wydaje? Nie, to żołędzie są. <laughs> Dobra. Jeszcze tu z tej strony zobaczymy tylko. Jak nie będzie, to nie będzie. To najwyżej jedno jajuszko i koniec. <laughs> Ale pojedziemy najwyżej gdzieś na... O, tu są jeszcze na grzyby. Tu są jeszcze ładne. Weźmiemy tą. I weźmiemy te dwie. O. Ta jest ładna. Już taka duża. Nie ma już tu. O. Zdziwko, powiem wam. Myślałem, że będzie dużo. A tu słabiutko z tymi kurkami w tym roku. Trzeba będzie chyba inny rejon Polski jechać na kurki. Albo w inne miejsce, ale tam też nie było za dużo zawsze. Dobra.
To jeszcze raz witam Was i pozdrawiam. No, sprawdziliśmy te miejsce tu kurkowe, ale mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to jajuszko. <laughs> Dwa jajuszka, dobra. Będzie dobrze. No to nic, pochodzę sobie jeszcze tutaj, posprawdzam. No i najwyżej pojedziemy, wiecie co? Mam chęć tak zajrzeć za prawdziwkami. Co wy o tym myślicie? Pojedziemy w jedno miejsce i zobaczymy. Jakiś może mały prawdziwek wyszedł sobie. Tam ceglaki też rosną, także takie gniewuska też do kurek dołożyć by było super. Zobaczymy. No to lecimy. Byle się nie rozpadało mocno, bo tam troszkę jak popada, to człowiek zmoknie, nic mu nie będzie. Jakie dęby tu są wielkie. Powiem wam, czerwonych na razie kozaków też nie ma. A już powoli powinny być. Wiecie co, idziemy zobaczyć tam na maślaki jeszcze. I tam też kozaki rosną. Zaraz zobaczymy. O, jeszcze jedno auto. Jakieś tam auto przyjechało. Powiem wam, że dwóch grzybiarzy już spotkałem. No i... Ale na razie każdy ino sprawdza tam swoje miejscówki. I z tego, co rozmawiałem, no to jeszcze nic nie mają. Ale nie zrażamy się, my też idziemy zobaczyć. A co? <laughs> Zobaczymy, może tu coś będzie. A nie mam reklamówki, szkoda. Bo bym w sumie to dzisiaj mógł wziąć. Sobie zapomniałem, że przecież tu jest taki... O. <clears throat> Taki syf narobili po prostu. To jest katastrofa. Dobra, idziemy na kurki zobaczyć. Tu nie ma co chodzić, po prostu nie ma na razie tutaj grzybów. Chyba nic nie dozbieram do tych moich. Tak mi się wydaje. Ja tam coś widziałem, ale to chyba jest takie, dopiero się wysypują takie maleństwa. Ares, chodź, idziemy zobaczyć. Bo raczej dużych nie będzie. No, dopiero się wysypują. Zobaczcie, jakie maleństwa. A już tu zjedzone albo coś. Nie wiem, tam też są. Takie maleństwa to nie będziemy zbierać. No. To nie ma sensu. Więc idziemy jeszcze jedno miejsce zobaczyć.
Chodź tędy, Ares. Ares, chodź tędy. Ale nie widzę nic więcej. Dopiero początek, chyba że u nas tutaj będzie mało kurek w tym roku. Nie wiem. I tak zawsze było mało. <laughs> Teraz to już będzie blank mało. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Mogłem wziąć gumowce. <laughs> Patrzcie na to. Jakaś masakra. <laughs> Nie pomyślałem. A trudno. No tak jak mówię, słabiutko z tymi kurkami. Powiem wam, tu widzę. <laughs> Nie, dwie są. Trzy. Ale takie maleństwa. No to ten jeden, tą jedną mogę zerwać, a te dwie zostawiamy. Ale nic więcej tu nie widzę. Albo dopiero zaczną rosnąć, albo po prostu w tym roku będzie z kurkami tutaj ciężko. Dobra, idziemy jeszcze na czerwone zobaczyć po drodze. I sprawdzimy miejsce na prawdziwki. No szkoda. Ale zobaczcie, jakie ładne. Woda stoi, także jest dobrze. <laughs> Ale czekaj. Nie wiem, czy i dalej. Zobaczcie to. Jakie chmurska. Jak lunie. <laughs> A ja nie mogę biec. A trudno. Powiem wam, że poziomek już jest sporo. Można w lesie po drodze sobie gdzieś stanąć i nazbierać. Może pójdę do lasu tam jutro obok mnie. Pozbieramy trochę poziomek. <laughs> Do jakiegoś słoiczka. Powiem wam, rewelacja. Jak ja tu mam przejść? <laughs> Gdzieś tam gniazdo jest.
Powiem wam, zaczyna padać. Także no nie ma sensu tam iść, może dalej. Chociaż, nie wiem właśnie. Jak się rozpada mocno całkiem, a na to wychodzi, że będzie mocno padać. No nic, tu pochodzimy trochę. Sprawdzimy, czy są jakieś grzybki. No i tyle. Będziemy wracać, bo to nie ma sensu w taki deszcz chodzić. Bo to w każdej chwili może lunąć. Się tam deszczu nie boję, gorzej jak burza przyjdzie. A coś tam słyszałem, że zagrzmiało. Dobra, poszukamy tutaj, czy czegoś nie ma. No i nie ma, nie ma nic. Ciekawe, czy w tym roku, kiedy mi się pierwszego uda znaleźć prawuska. Jestem bardzo ciekaw. Teraz idę zobaczyć tam, gdzie zawsze maślaki były, ale na razie nie ma nic. Nie ma, wiecie, tych, te niejadalne powinny być takie. Ale jak na razie jest bardzo mało. Widziałem dwie gąski, jakieś trzy gołąbki, dwa takie malutkie. Ale jak na razie myślę, że ta grzybnia się dopiero rozwija i musimy czekać. No niestety. Ale poczekamy. Myślę, że się doczekamy. I wcześniej już za niedługo. Już za niedługo. No nic, kończymy film. Powiem wam, no sprawdziłem. Zobaczyłem, jak to wygląda. Bo wiecie, jak się chodzi na grzyby, to trzeba wiedzieć po prostu, czy jak tam jest ten, jak tam, czy polało, jak polało, czy duże są ilości tego deszczu, czy w tym miejscu, co zbieraliście, czy ja zbierałem prawdziwki, jak to tam wygląda, czy jest dobrze, czy woda jest, czy stoi, czy tam czegoś nie przekopali, czy czasami jak człowiek przyjdzie i potem zdziwko, nagle lasu nie ma. <laughs> Tak się też zdarzało oczywiście. Chodzę na jakieś tam stanowisko i grzybów nie ma, ale to już pikuś, ale lasu nie ma. I co teraz? No tu widzicie jakaś, tu chodzą ludzie i widzicie taki gołąbek tu rósł sobie. Takie młode wyrastają już gdzieniegdzie.
No. Ares, naprawdę, jaki ty jesteś brudny. Ojejku. <laughs> Teraz do samochodu jak wejdzie, to będzie masakra. Ale nic, mam ręcznik takiego trochę wytrze. No i co? Także dlatego trzeba sprawdzić. No, a tak rzucić okiem po prostu, jak to wszystko wygląda. Jak w lesie, jaka atmosfera. To jest, wiecie, jak jest tak parno, ciepło, no to taka mgiełka lekko jest, taka rosa się robi. No to wtedy grzybki <laughs> rosną, tak. Ale musimy jeszcze parę dni poczekać. Jutro może na poziomki pójdziemy. Pozbieramy, a przy okazji może... O! Wiem co. Pójdziemy może poziomki pozbierać, ale pójdziemy w jedno miejsce zobaczyć, czy nie ma zamszoków. O. No takie grzybki, jak co roku. Może nazbieramy jutro tych zamszoków. No i co, no. Fajnie jest. Coraz bliżej grzybów. No wiadomo, każdy czeka na jesień. Większość przynajmniej. Czy tam na jesieni, ale myślę, że przy tej pogodzie, bo w tamtym roku było ciężko. Tam chyba coś pod koniec czerwca znalazłem, ale po prostu były takie upały, że one wychodziły i już były robaczywe, tak? I rozsypywały się w rękach po prostu. Były tylko przez kilka dni, potem już ściółka grzybnia wyschła i po prostu już nie było. Myślę, że w tym roku będą w czerwcu. Tak powinny być. Tam się wysypią te w niektórych miejscach te usiatkowane, a potem prawdziwe. <clears throat> No, ja wam oczywiście zaraz dam relację, to jak będziemy zbierać, także na razie jak tego, to nie musicie się ruszać. Kurujcie się. <laughs> Ja tu muszę przejść jakoś, nie wiem jak. A reszta oczywiście swoboda. Jakby inaczej, ja tym bokiem muszę jakoś przejść. Jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja uciekam, pokażę wam jeszcze tylko tyle. Dzisiaj udało mi się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem kureczek. Dobra, tak do smaku. Dwa jajuszka i na wieczór będzie jak znalazł. Zdrówka, uśmiechu wam życzę, czystych lasów. No i fajnych, miłych, grzybowych spacerów. O, już widzicie, zawsze coś się tam znajdzie. Tu koreczka jakaś. Tak powolutku to będzie ruszać. Czerwone kozaki powinny być za niedługo. Tak się powinny pokazywać gdzieniegdzie. Ale no zobaczymy, wszystko zależy od pogody. Na razie jest dużo deszczu, ciepło jest, także wszystko sprzyja i myślę, że <laughs> sprzyja rośnięciu grzybom, ale no zobaczymy. <laughs> Trzymajcie się. Do następnego, papa. Chodź mnie przewieź. No chodzisz po tym. O, jak ja cię potem wyczyszczę? <laughs> No dobra.